A z niego kpi sobie kpi. Jak wróci, powiedz nie, niech zginie gdzieś na dnie. Ej, głupia ty, głupia ty, głupia ty. No pięknie. Zapraszam 25.
Kawałek.
Futbol, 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 przeżyjmy to!
Jeszcze raz, gdy piłka w grze wyjdzie na strzał, śledzi jej lot cały świat. Piłka jest okrągła jak ziemski glob, ziemski glob.
Na świecie tym są takie dni, gdy niebo drży, bo padł gol. To był strzał, to jest szał, to jest sport.
To jest sport.
Ujrzałam z nim. Małgośka, mówią mi, on nie wart jednej łzy. On nie jest wart jednej łzy. Małgośka się dziś pastą kiwi, nie takie rzeczy pijał lud. I żyjmy piękni i szczęśliwi, przy jednym bucie drugi but. Gdybyśmy byli nie do pary, to nic mi nie mów, nie pesz mnie. O Jezu, jak głośno. Wystarczy przecież trochę wiary. Już jest dobrze, a nie źle. Bu, lewy ja, bu, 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 but dwa, prawy ty, lewy ja. Właśnie. A jeszcze opowiem.
Ktoś powiedział, żeby mógł zaśpiewać. Dobrze słyszałam? Dla Amelki. No niech pani z nami zaśpiewa. Pani